Cześć kochani, postanowiłam jeszcze nagrać filmik dzisiaj na dobranoc, taką mam wizję, wenę czy cokolwiek. Ja palę sobie świeczkę z intencją, więc jeśli macie ochotę. Właśnie. Nie wiem, czy to jest dobry temat, zważając na to, ja muszę kiedyś nagrać filmik, wiecie, nie wiem, czy to jest dobry temat, zważając na to, czym ja się ogólnie zajmuję, ale słuchajcie, ja nagrywam filmiki z kanału, który nazwałam Dusza Duszy, więc chciałam generalnie na początku w tym zamyśle chciałam mówić o różnych duchowych sprawach, ale mam takie wrażenie, że ludzie w dzisiejszych czasach mają takie podejście mocno nieintegracyjne. Czy naprawdę to, że ja zajmuję się zarówno duchowymi, jak i naukowymi sprawami, jest złe? Brakuje takiego zintegrowania tych spraw i właśnie może tak postanowiłam dzisiaj coś troszeczkę pogadać o różnych rzeczach. Nie miałam dokładnie, wiecie, wizji o tym, o czym chcę porozmawiać na ten temat. Nie miałam wizji. Ale tak sobie myślę, że może to jest dobry temat, bo u nas w ogóle przyjęło się, że są takie dwa światy, prawda? Że my mamy ten świat nauki i mamy świat ten duchowy i z reguły między tymi światami nie ma w ogóle porozumienia. Ja kiedyś nagrałam taki filmik i w ogóle uważam, że to jest mega wartościowy materiał, który ja go wykasowałam później, dlatego że on był taki dosyć chaotyczny. Ja nagrałam materiał o tym, żeby nie wierzyć wróżbitom i nie wierzyć osobom, które przepowiadają przyszłość. A teraz właśnie z chęcią się do tego odwołam. Ja go skasowałam i on był na kanale przez bardzo krótko, bo on chyba był jeden dzień na kanale. I słuchajcie, ja go skasowałam, już mówię dlaczego. Otóż skasowałam go dlatego, że tam było dosyć chaotycznie i było bardzo krótko, bo on chyba trwał 2 minuty. To było o tym, dlaczego nie wierzyć osobom, które przepowiadają przyszłość, dlaczego nie wierzyć osobom, które rozkładają karty, które stawiają tarota, które mówią o tym, co ma być, które nie wiem, co patrzą po prostu na wahadło albo na fusy z kawy. Tak naprawdę to można ze wszystkiego. Słuchajcie, to w ogóle nie jest tak. I mnie to przeraża, dlatego że dużo jest, wiecie, jest pewna luka, którą nauka nie jest w stanie, której nauka nie jest w stanie wypełnić i którą ludzie wypełniają sobie właśnie wiarą w rzeczy nadprzyrodzone i tak jest. Natomiast ja nie neguję świata niematerialnego, nie neguję, bo sama niestety zostaję w niego wciągana i dlatego też między innymi ten kanał.
Słuchajcie, to jest naprawdę, jest ten świat, tylko że to jest naprawdę nie tak, jak wiele ludzi będzie się starało Wam przedstawić i Wam wmawiać, a motywem będą jak zawsze pieniądze. Ja też jestem w stanie komuś pomóc i też oczywiście nie chcę tego robić za darmo. Robiłam to za darmo i jeszcze nawet niedawno, jeszcze naprawdę miesiąc temu pomagałam ludziom za darmo. Przez wiele lat pomagałam ludziom za darmo, ale nie chcę już tego robić. Dlaczego? Dlatego, że zobaczyłam, że to jest też jakby bardzo obciążające dla mnie. I ile można dawać z siebie i tak naprawdę nie biorąc nic zupełnie w zamian. Skąd ja mam brać tą energię? I to, co rzeczywiście często jest podnoszone przez te osoby, to jest, że chodzi o wymianę energii i tak dalej. To jest prawda, ale jednocześnie, bazując na tym stwierdzeniu, jest bardzo wiele oszustów. I dlatego trzeba być ostrożnym. Nie każdemu można zaufać. Ja otwarcie zawsze mówię, że ja nie powiem Ci, jak Twoja przyszłość będzie wyglądać. Ja mogę Ci pomóc, możemy porozmawiać, mogę Cię wesprzeć i mogę Ci pewne rzeczy powiedzieć, ale nigdy nie będę się podejmować tego, żeby komuś mówić o jego przyszłości. Ja zastanawiałam się nawet, czy się nie nauczyć jakiegoś tam rozkładania kart, tego, siamtego. Nie ma sensu. Na dzień dzisiejszy jakby nie widzę w tym sensu, bo ja widzę, dopatruję się w tym i widzę w tym po prostu biznes. I to, co ja mogę zrobić, to powiedzieć na przykład wiele rzeczy na temat tego, jak jest, ale nie mogę powiedzieć o przyszłości. A jeśli nawet mogę, to nie chcę. Po co? To nie jest tak, że przyszłość jest zdeterminowana i to właśnie ludzie, którzy korzystają z wróżek, powinni sobie uświadomić. I podobno tam to też jest podkreślane i podnoszone, że to nie jest tak. Ale słuchajcie, wiele, wiele osób wpada w tą ślepą uliczkę. Oni chcą wiedzieć, co jest pokazane na przykład w kartach i ślepo za tym idą. To się tak nie da, słuchajcie, to jest bardzo silna sugestia. To jest bardzo silna sugestia i naprawdę to, co ktoś Wam powie, widząc w kartach, może na tyle mocno zawładnąć Waszą, powiedzmy, podświadomością, bo tutaj też możemy nazwać to wieloma nazwami. Podświadomością, Waszą duszą, Waszym superego, cokolwiek. Na tyle mocno zawładnie Waszą podświadomością, że będziecie się tym kierować. A jeżeli będziecie się tym kierować, to pozbawiacie się sami decyzyjności i wpływu na własne życie. Czy naprawdę tak chcecie, żeby wyglądała Wasza przyszłość? Naprawdę chcecie, żeby ktoś determinował to, jaka będzie Wasza przyszłość i co się w niej wydarzy? Jak będzie wyglądała Wasza relacja?
Poza tym, słuchajcie, pamiętajcie, że jest wolna wola i to, co ktoś widzi w kwestii jakiejś tam osoby, to często się w jakichś tam czytaniach dotyczących miłości, ja jestem przerażona. Naprawdę, to, co tam druga osoba rzekomo chce powiedzieć, to może jej dusza chce powiedzieć i tam śpiewa peany na waszą cześć, ale serio? Naprawdę jakby chcecie wierzyć i czekać? Ja na przykład bardzo kiedyś chętnie oglądałam czytania dotyczące bliźniaczych płomieni. Ja tu nie chcę nikogo krytykować, bo widziałam komentarze, że o, wszystko się sprawdza. Słuchajcie, ale naprawdę kiedy to się sprawdzi? A co z tego, że jego dusza tam śpiewa, albo aspekt, nie no, ja to tak powiem, wzorując się na tym, co słyszałam, aspekt męski teraz chce zadbać o finanse, no i świetnie, no to niech sobie zadba, ale co ty masz do tego, ty i twoje życie, ty i twoja przyszłość? Serio, naprawdę chcesz kreować swoje życie na podstawie tego, co mówią karty? Zastanówcie się, kochani, nad tym, bo naprawdę my sami kreujemy swoją rzeczywistość, niezależnie od innych osób. I jeżeli wpadniemy w koło słuchania tego, co ktoś coś, stajemy się tak naprawdę od tego zależni. Chcąc nie chcąc, bo to są bardzo silne sugestie. Także, kochani, tym chciałabym zakończyć dzisiejsze nasze tutaj YouTube'owe spotkanie. Trzymajcie się, kochani, i wszystkiego dobrego. Jesteśmy jak zawsze w kontakcie. Buziaczki, pa pa!